No, zesrała mi się samica tutaj na biurku teraz. Aż ty Franco. Siemanko moi drodzy, w kolejnym odcinku dzisiaj mamy karmienie ptaszników. I w sumie to tyle tak na dobrą sprawę, ale chciałbym jeszcze jedną rzecz ruszyć. Ostatnio zorientowałem się w sumie, bo nawet nie wiedziałem, że mam, słuchajcie, jednego wspierającego, także bardzo za to dziękuję, że wspierasz mój kanał. Postaram się w związku z tym na pewno odwdzięczyć. I dla Was też informacja. Jest możliwość, moi drodzy, wspierania mojego kanału. Oczywiście wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Co za tym idzie, dzięki temu też w sumie ja jestem w stanie, słuchajcie, dokupić sobie jakiś sprzęt, ulepszyć dzięki temu nagrania, nabyć jakieś zwierzaki, które na pewno będą coraz rzadsze i są ogólnie rzadsze w hodowlach, a mam parę takich gatunków. E, oczywiście też coś ostatnio dostałem w paczkach niespodziankach, więc też bardzo fajnie. Natomiast jeżeli chciałbyś, żebym rozwijał ten content i też masz taką możliwość mnie wesprzeć w jakiś tam sposób, też będę bardzo wdzięczny. Ja sobie, słuchajcie, przysiądę nad tym wspieraniem, opracuję tam dokładnie korzyści dla osób wspierających i troszeczkę to tam pozmieniam, tak żeby każdy był, słuchajcie, zadowolony. Na tą chwilę lecimy z filmem. I dobra, moi drodzy, zaczniemy sobie od lykos. Tu mamy piękną lykosę. Rzucam świerszcza. I co? Jo, widzieliście tą akcję? No nie, <laughs> to było, słuchajcie, grube. To było, słuchajcie, grube. Naprawdę grube. Ale go potraktowała. Ojejku. Strasznie go potraktowała. Jeszcze jakaś walka świerszcza, słuchajcie, jest. Mamy kolejną lykosę. Ta ma trochę dużą tą dupkę, więc ja nie wiem, czy ona będzie chciała zjeść. Kurczę, nie wiem, czy jej w ogóle rzucać. Nic, zobaczymy. Wrzucam. Zobaczymy, czy będzie jakakolwiek reakcja na tego świerszcza, bo jak nie, to go wyciągnę, no bo jest opcja, że ona będzie linieć. No i co? Świerszcz podchodzi. O! Słuchajcie, coś chyba będzie. Coś chyba będzie. Jest jak arena, arena gladiatorów teraz.
Jest lykosa, jest świerszcz. Kto wygra starcie? Ho, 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 ho. No i kolejna lykosa zjadła. Piękny atak. Bardzo ładny atak. Jedziemy. Jo, widzieliście to? Ło! Ale to był rzut, słuchajcie. No to było coś nieziemskiego. A może, słuchajcie, samiczka skakuna chciałaby na przykład mącznika sobie chapnąć. Zaraz zobaczymy. Fajnie by było, gdyby nam zjadła tutaj, nie? Chcesz mącznika? Nie? Nie, chyba jednak nie chce. <laughs> Bardzo ładna, słuchajcie, samica. Bardzo ładna samica. Nie jest zainteresowana ten moment jedzeniem. I dobra, nakarmimy sobie pajączki. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od tych większych sztuk. No bo te małe, no to wiecie jak to jest. No mało co widać, a też tam jest część pajączków przed wylinką, więc nie wiem co zje. Natomiast no tutaj są bardziej pewne egzemplarze, jeśli chodzi o jedzenie. No ale cóż, zobaczymy. Dobra, rzucam pierwszemu. Czy ja nie zasłoniłem tego? Kurde, mam nadzieję, że nie zasłoniłem, nie? O! Cóż tu się podziało? O, proszę bardzo. Tu niby coś wojuje, ale tak nie do końca, nie?
No, Gienia, co jest z tobą? Ja wiem, że też jeszcze dupka jest pełna. To to też, słuchajcie, może zrobić swoje jednak, mimo wszystko. Ale skoro była tak, no to powinno to przejść. Ale dostał chyba jadem, słuchajcie, ten drewnojad. Dostał jadem ten drewnojad, bo patrzcie, jak go skręca nawet. Nawet nie ma jak uciekać. No i? I co? I pasowałoby tu pomóc coś. O, i teraz padło. Patrzcie, jaka skubana. No trafiła go, słuchajcie, jadem. Drewnojad się trochę skręcał i patrzcie, jak czekała. No po prostu to wyglądało tak, jakby czekała, żeby on padł, nie? No ale dobra, ekstra. Jest pajączek nakarmiony. No i co? Lecimy dalej. Kolejną, moi drodzy, też sobie nakarmimy Gienię, tylko że to już jest, moi drodzy, dorosła samica. Dorosła samica, musimy znaleźć takiego grubego drewnojada dla niej. Im większy, tym lepszy. O, ten będzie dobry. Rzucamy. <laughs> Ona to się, słuchajcie, rzuca po prostu tak, że hej. <laughs> Jest, je. Jest drewnojad w uścisku, potężnym uścisku. No i cudownie. Lećmy dalej. Zobaczmy sobie, czy Holothele longipes y, chciałaby coś zjeść. No to może być, słuchajcie, różnie. trzy, dwa, jeden. O, też, słuchajcie, dostała strzała. Dostał strzała drewnojad.
Ale nie, chyba tutaj będzie trzeba wrzucić, słuchajcie, karaczany. Tu będzie trzeba wrzucić, słuchajcie, karaczany, bo tu nie przejdzie inaczej. Tu zawsze karaczany dostawała, więc niech i tak będzie tym razem. I wrzucimy jednego, i dwa, i trzy. Co prawda pewnie nie zobaczymy, jak ja atakuję. Ona sobie je zaatakuje później. No ale no co zrobić, nie? No co zrobić? Bardzo ładny, słuchajcie, pajączek. Naprawdę bardzo ładny pajączek, bardzo ładny kolor, jak widzimy. No i słaby jad. Słaby jad, fajny dla początkujących, no troszeczkę szybszy. Lećmy dalej. Tutaj mamy, moi drodzy, bardzo ładnego samca Caribeny versicolor. Eee, to jego jedzenie tutaj też jest, szczerze mówiąc, takie pod znakiem zapytania. Nie, chyba jednak nie będzie chciał. Nie będzie chciał chyba jednak. No bo już by po prostu zaatakował, nie? Dobra, to odpuścimy, ale samczyk, moi drodzy, też robi robotę. No robi też, słuchajcie, robotę. Poczekamy tylko, aż wylinieje, się napełni i pójdzie do samicy, nie? No nie ma co. Tu mamy chromeczkę, która przyszła do mnie ostatnio w paczce niespodziance. To jest chromeczka przeznaczona dla znajomej. Ale no cóż, zobaczymy, czy chroma ewentualnie będzie chciała, czy też nie. A jeszcze będzie mi zwiewać, słuchajcie. No nie. Ja nie chcę, żeby ona mi zwiewała. <laughs> Narwaniec. Dobra. Ale to nic, bo ona jest, słuchajcie, po wylince też. Ona jest po wylince. No i powiem wam, że też wygląda pięknie. Też wygląda pięknie, ale jej to w takim razie chyba też wrzucę po prostu karaczana. Eee, I cóż, no i tak to będzie wyglądać, nie? Także dostanie karaczanki, bo też tutaj gniazdo dopiero będzie sobie robiła. A tak to karaczanki zje.
Co robią na jartach. I proszę jej nie i tak zrobiłam.
Weźmiemy sobie teraz podrostka Tliltocatl vagans. Tu znowu, słuchajcie, pasuje mi znaleźć jakiegoś małego drewnojada. No, coś tu mam. Może nie z tej strony, bo zasłonię. Wrzucam.
Bezpieczeństwo nie jest.
O, słuchajcie, tutaj to nie ma dyskusji.
Można się ochronić.
Nie ma dyskusji. Patrzcie, jaka walka, patrzcie, jaka walka. Co tu się dzieje?
Nie sposób nawet przebrnąć. Mówię ci.
No, drewnojad tu raczej nie ma nic do powiedzenia.
Lepiej się otworzyć.
Więc jest, słuchajcie, z głowy. Jest z głowy.
Dalej.
Od razu weźmiemy sobie drugiego. Drugi jest dokładnie taki sam. Mam nadzieję, że też zje. Też jest, słuchajcie, po wylineczce.
Znalazłem drogę. Otworzyłem drzwi. Moje życie zaczęło.
Jakiegoś małego tego, małego jakiegoś drewnojada.
Z tobą też tak będzie.
No, z tymi małymi to jest, słuchajcie, taki trochę problem. Drewnojad jest w dziurze. Tu jest pająk. Tu jest drewnojad.
Dokąd jedziesz?
I co się będzie działo? Czy się w ogóle... O, oj, został wciągnięty. Został... O!
Musiała zabrać moją laskę.
Słuchajcie, będzie walka.
Nie zostawajcie tu, to oskarżone miejsce. Musisz robić tak samo.
W drugą stronę idzie drewnojad.
Zostało sześćdziesięciu trzech. Znaleźliśmy połowę statków. Poszukamy pozostałych. Gdy znajdziemy Alfę dzieciaki, wrócisz z nami. Przyleci samolot. Nie mogę.
No i co? No i dupa.
Skończ próbować to zająć.
Jest drewnojad.
Nie chodziłam do
Główkę, <laughs> główkę tylko widać, jak wychodzi.
Po wypadku wróciłam do Europy,
No, vagans, co ty?
żeby szukać pozostałych. Byłam ostrożna, ale i tak przyjęłam więcej promieniowania alfa niż zwykły człowiek przez całe życie. Nie mogę nikogo narazić.
No nic, słuchajcie, no to w takim układzie wyciągniemy drewnojada.
Ile czasu ci zostało?
Oj.
Jeśli mieliśmy pomóc, jeśli zmienisz zdanie,
Patrzcie.
będziemy nasłuchiwać na
Patrzcie, jakie dziadostwo. O, wyciągniemy drewnojada i wrzucimy mu tu karaczana, no bo co innego zrobić?
Odwiedź.
Ale w tym momencie pewnie jest już za bardzo postresowany, więc to będę musiał zostawić. Kurde, coś nie idzie to karmienie, słuchajcie, dzisiaj. Coś to nie idzie. No nic. Kolejnym pajączkiem do karmienia jest Dolichothele Diamanten, Diamantensis. Kurde, mam zawsze problem, słuchajcie, z tą nazwą. Wybaczcie, ale no...
Chcą nas przestraszyć.
Zawsze jest problem z tą nazwą.
Dokładnie jak to widzę.
I co tutaj się... Czy tutaj się w ogóle... A, nie. Pająk będzie uciekał. Nie chcę, żeby mi uciekł.
Oznaczają, że zbliżamy się do czegoś. Spraw już leci. Stań się nami celu. Wrócimy do
No i co? Karaszam sobie póki co. O, ho, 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 ho. Widzieliście to? Ale był atak, słuchajcie, spektakularny. Ło! No to tutaj to się, moi drodzy, podziało.
Nasi przyjaciele
Tu się podziało, naprawdę tu się podziało.
daleko od ciebie. Co ty pleciesz? Słyszałeś, Luciano?
Poszło.
Powiedziałeś, że nie wsiadłeś do samolotu, żeby...
Dalej mamy, słuchajcie, Phormictopus atrichom, atrichomatus, ale widzę, że on ma problem z wychodzeniem po ściance. Widzicie? Także to świadczy o tym, że prawdopodobnie jest przed wylinką. To nawet mu, słuchajcie, nie podaję. Nawet mu nie podaję, bo to jest bez sensu.
Wszyscy zostali.
Mamy Hadrurus arizonensis, ale jest tak gruby, że nawet, słuchajcie, mu nie próbuję podawać. No zobaczcie, jaka kulka. No zobaczcie, słuchajcie, jaka kulka. No nie do wiary. Nawet mu nie daję. Bez sensu. Po prostu bez sensu. Dobra, zobaczymy, czy samica Heterometrusa będzie chciała jeść. No i co? Skorpionie. Kurde, coś mi, słuchajcie, wylatują te drewnojady z tych.
W porządku. Postrzeliłeś mnie. Skolta, to potężna zbroja. Gotowy.
No nie. Ewidentnie, słuchajcie, nie chce. To już widać, bo ona jak nie chce, to ona rzuca pokarmem.
Odpalaj. Droga wolna. Uda się nam.
<laughs> Widzieliście, jak rzuciła? Pokażę wam jeszcze raz, jak się uda. No.
O, widzicie? Bierze, bierze w szczypce i potem puszcza. Dobra, nic z tego nie będzie. Jak widzieliśmy, moi drodzy, nie wszystko zjadło, ale coś zjadło. Także ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.